Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Korzystając z okazji, że mamy w Wielkiej Brytanii huczne obchody 70-lecia rządów czy panowania Elżbiety II, chciałem powiedzieć o związkach Nell Haliny Noell z rodziną królewską. Ja to wiem tylko z opowiadań, bo cała sprawa skończyła się w 81, zdaje się, roku, a ja dopiero się sprowadziłem do pani Halinki w 1985. One dotyczą, i to jest w dyktowaniach Lorda Mountbatten, czyli wujka męża, czyli księcia Filipa Elżbiety II. Lord Mountbatten to jest ten, który zginął na jachcie, tam bombę Ira podłożyło i jacht wyleciał w powietrze, o ile dobrze pamiętam, i zginął. Dokładnie się nazywał Louis Francis Albert Victor Nicholas George, czyli Lord Mountbatten. I właśnie on sporo podyktował. Od razu mi się cała historia przypomina, jak tylko czuję zapach tych oryginałów, tych dyktowań. One też powinny pójść do przepisania, te dyktowania Lorda Mountbatten. Gdy zginął, pani Halinka odebrała, że chciałby jej coś dać znać, chciałby podyktować. Zaczął jej dyktować. Jedno oficjalne dyktowanie, czy może dwa, zamieszczę w książce, gdzie będzie władza, oblicza władzy. Taki będzie mniej więcej tytuł. W każdym razie ta historyjka krótka, którą chcę dzisiaj opowiedzieć. Kiedy on z Lord Mountbatten zaczął dyktować pani Halince, dał jej znać, że ma w Szwajcarii na koncie trochę pieniędzy odłożonych, o których nikt nie wiedział, że ma. No bo miał tam oficjalnie też oszczędności i tak dalej. Miał dwie córki, żona zmarła, córki zabezpieczone i tak dalej. Także jedna z córek to była Patricia Knatchbull, to była starsza córka, i Lady Pamela Hicks. Ona jeszcze żyje, urodzona w 1929, to dzisiaj ma 93 lata. A tamta starsza zmarła w 2017.
I pani Halinka otrzymała to hasło z poleceniem, żeby poprosić córkę, podzielić się, i on, lord Mountbatten, sobie życzył, że 20% z tej sumy ma być przeznaczone na to wydawnictwo New Reality Books, na te dyktowania, przepisywanie tych dyktowań i wydawanie. I pani Halinka miała, zdaje się, miały razem lecieć do Szwajcarii z tą córką. To była właśnie ta Patricia Knatchbull. Jest, widzicie ją tutaj na zdjęciu, możecie się dobrze przyjrzeć, czyli ta starsza córka była nawet u pani Halinki. No i miały razem tam do tego banku do Szwajcarii polecieć. Pani Halinka przedstawiła jej całą historię, jaka jest wola. Ona wysłuchała i nieopatrznie podała jej to hasło w zaufaniu, wierząc, że oczywiście ona wypełni wolę ojca z tych dyktowań. No i co się okazało? Córka bardzo grzecznie podziękowała, umówiła się z panią Halinką, oczywiście, jak najbardziej, i cisza. Pani Halinka dzwoniła, później nikt telefonu nie odbierał, a jak odebrał jakiś kamerdyner, czy tam majordomus, to oczywiście nie było jej. No i historia się zakończyła. Córeczka najprawdopodobniej sama poleciała i wzięła całą sumę. Tak to jest. Zaufała, że no jak to rodzina królewska, no to przecież musi być ostoja uczciwości i szlachetności. A tymczasem nic takiego. Niechętnie pani Halinka o tym opowiadała, ale w końcu mi opowiedziała tą historię. Taka historyjka. Ale później, trochę, bo później, 7 lat, w 80, nie, właściwie 9, w 89 pojawiła się pewna suma pieniędzy. Ja już chyba opowiadałem tą historię, bo zgłosiła się taka pani inwestor z Izraela, Edna, która się bardzo zainteresowała tym domem pani Halinki, zwłaszcza tą ziemią, terenem, bo to był dosyć duży, duży ogród, że ona to kupuje pod inwestycje i tak dalej. Przyszła drugi raz, przekazała zaliczkę, podpisała jakąś tam umowę wstępną.
notarialną, bo zdaje się notariusz czy pani Halinka gdzieś pojechała. Już dokładnie tego nie pamiętam, nie było mnie wtedy, byłem w Polsce. W każdym razie poznałem ją, bardzo miła pani. I to było jakieś 40 tysięcy funtów. Może to niedużo, ale na 89, 90 rok, no to jednak spora suma pieniędzy. I pani inwestor zniknęła, tak jak i jej firma. Ślad zaginął. Pani Halinka szukała, no bo przecież dała pieniądze. Chciała ewentualnie zwrócić, jeżeli by nie doszło do transakcji te 40 tysięcy funtów. Nie ma. Ślad zaginął. Telefony nie działają, nikt nie wie, nikt nie zna pani o takim imieniu i nazwisku Edna. Firma też jakaś istniała, nie istnieje. No, 40 tysięcy funtów jest, które pani Halinka przeznaczyła na tłumaczenia. Dlatego o tyle mniej pracy mnie czeka, żeby wydać te pierwsze dwa tomy w języku angielskim, no bo część jest przetłumaczona. Nie zestarzały się, mam nadzieję, te dyktowania, także ruszam wkrótce z opracowywaniem, redagowaniem na tyle, na ile potrafię. To jest mój drugi język w języku angielskim. No ale taka historia. Także jak pani Halinka miała otrzymać jakieś pieniądze, środki, no to otrzymała. Nie w ten sposób, jak życzył sobie lord Mountbatten, gdzie córka wykiwała panią Halinkę. A pani Halinka otrzymała, miała taką wizję, że w przyszłym życiu, będąc kimś znanym już, ona będzie chciała się dostać do niej na imprezę, na bal jakiś, to pani Halinka rozkaże jej nie wpuścić. Zamknąć przed nią drzwi do wyższych sfer. Może nie do wyższych, ale do sfer rządowych, no bo pani Halinka chce spełniać istotną rolę w rządzie w przyszłym życiu, tak sobie wymarzyła. I to w Stanach Zjednoczonych. Chce być, zresztą pisałem już o tym, prezydentem Stanów Zjednoczonych. Także zobaczymy, jak to będzie. Ja natomiast chciałbym być szefem, dyrektorem jakiegoś dużego światowego wydawnictwa. A praktyki oczywiście odbyć w New York Times. Dlaczego nie?
No i być z rodziców takich mieszanych. Może z matki francuskiej, z ojca Polaka. Dlaczego nie? Też bardzo dobrze. No ale dobrze, to przyszłe życie, a my żyjemy tu i teraz i tylko tu i teraz się liczy. Także taka historia, jak pani Halinka miała otrzymać te pieniądze, to je otrzymała. To też ciekawa sprawa. Ktokolwiek jeszcze chciałby przepisywać dyktowania, to proszę się zgłaszać. Proszę dzwonić 503 824 550 albo maila napisać na przepisane@newrealitybooks.com. Przepisane @newrealitybooks.com. Bardzo chętnie. Jeżeli ktoś chciałby czytać dyktowania, chciałby je poczytać z wizją, czyli z obrazem, jak czyta dana osoba, albo bez, po prostu sam głos, proszę się też zgłaszać na ten e-mail i na ten telefon. Jeżeli z Wielkiej Brytanii ktoś jest, no to proszę dzwonić 07914 167 199. To chyba wszystko na dzisiaj. Polecam tym, którzy jeszcze nie mają, te 9 tomów, które się dotychczas ukazało. Jest w nich spokój, nieziemskość tych dyktowań. Bardzo wielki spokój. Ja byłem bardzo nerwowy, a teraz jestem niezwykle spokojnym człowiekiem. Ale przede wszystkim dzięki czytaniu, czytając te dyktowania, możecie szlifować swoje zwierciadło wiary. Poza religiami, poza kościołami, poza władzą. Szukać własnej drogi. A kto wie, po przeczytaniu tych dyktowań nie jeden, nie jedna z was sięgnie po władzę, dokona jakichś cudownych wynalazków, wprowadzi tą upadającą cywilizację na nowe tory. Dziękuję i zapraszam już wkrótce do kolejnych audycji. Do usłyszenia, do miłego.